Idziemy na trening na salę. Naszą stałą. <laughs> O. Dupna hala. Ciao. Czesko-polski team Robert Mateja. Przyszedłeś na salę, na halę?
No, jestem z nerwami. Denerwuję.
Tam jest hala nasza. Przed dzisiejszym treningiem na skoczni. Trening SK i kwalifikacje wieczorem. Łukasz chyba jeszcze później chce sprzedać tę bluzę. Nie ściągnął metki. Niemcy tam w tle. No tak powinno być, że są w tle Polaków, nie? David wychodzi.
Fajna ta przerębla tam jest.
I co, wskoczyłbyś?
No.
No to.
Po zawodach. Jak mi trener pomógł. Co? Tam po zawodach. Do tej przerębli. Do sauny i...
Jak to wygląda tam teraz właśnie kombinacja. Skacze. O, jedzie Gregor. Jesteśmy na skoczni. Za chwilę trening się rozpocznie w skokach. A trwa właśnie kombinacja norweska. Bieg. A to nie do kombinacji. Są biegi. Jesteśmy po kwalifikacjach. Bardzo dobrze wypadły. Dawid wygrał. Wszyscy się zakwalifikowali. Tu idą trenerzy.
Jak się podobają kwalifikacje?
Super.
Tak? Skok dobry, panie Adamie?
Bardzo dobry. Dawid zajebiście skoczył.
A pan Adam? Małysz?
Ja mu mocno kibicowałem tu na dole.
Aha, wiem. A Michał Doležal się dobrze prezentował?
Wiesz co, nie było go w telewizji, nie pokazywali go, nie wiem czemu.
No to dla niego to jest dramat, <laughs> on tylko stoi po to, żeby go w telewizji pokazali.
O właśnie. I tak to jest.
Michał, wypowiedz się coś.
Co?
<laughs> Co?
Co chcecie? Nic.
Grzegorz cię wysłał do odpowiedzi.
Głodny jestem.
Jak ci się podobało <laughs> dzisiaj?
Głodny jestem. Chodź szybciej.